Cześć, dzisiaj króciutki filmik. Chciałem Wam powiedzieć, jaki jest najzdrowszy owoc świata. Jest to dość ważna informacja, bo można stworzyć sobie preferencje, kupować częściej te owoce, które są zdrowsze. Sprawa jest prosta, choć niektórym może to utrudnić sprawę, a niektórym ułatwić. Stwierdźcie sami, do której grupy będziecie należeć. A więc, jaki jest ten najzdrowszy owoc świata? Otóż dosłownie każdy. Bo wiecie co, to zależy przede wszystkim od tego, jak jest uprawiany. Bo przypuśćmy, że dostaliśmy taki najlepszy owoc świata, najzdrowszy, bo ma największe zdolności antyoksydacyjne i kupę witamin. Ale jeśli był nieodpowiednio uprawiany, czyli na przykład na złej glebie, lub był bardzo często opryskiwany, lub był przenawożony, w szczególności azotem, bo jak wiemy, przenawożenie azotem powoduje, że taka roślina ma bardzo dużo azotanów, a azotany robią z żołądkiem dosłownie miazgę. Więc jeśli mamy nawet najzdrowszy owoc świata, przypuśćmy borówkę, chociaż borówka nie jest najzdrowszym owocem świata, aczkolwiek no gdzieś w czołówce jest, mniejsza z tym. Więc załóżmy, że mamy taką borówkę od jednego i drugiego plantatora. Załóżmy, że jest to najzdrowszy owoc świata. Jeden plantator będzie opryskiwał, przenaważał azotem, a drugi nie. Ten sadownik, który miał borówkę często opryskiwaną i przenawożoną azotem, może być mniej zdrowa od, przypuśćmy, zwykłego jabłka, które było uprawiane ekologicznie. Więc uważam, że wszelkie tego typu rankingi, o ten owoc jest najlepszy na świecie, najzdrowszy, nijak się ma do tego, jak jest w rzeczywistości. Bo nawet co z tego, jak będziecie mieli taki ranking i załóżmy jagody acai będą najzdrowsze na świecie, to co wam z tego, jak nie możecie ich kupić w swoim warzywniaku? W dodatku zapłacicie krocie. Więc po prostu zwracajcie najpierw uwagę na to, gdzie były i jak uprawiane. Na razie dzięki za oglądnięcie. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Pa!